Dzień dobry Polsko, witamy Was.
Dzień dobry. Jest środa, dwudziestego marca, godzina dziesiąta dwadzieścia i postanowiłem wybrać się w końcu na rower. Na taką pierwszą, dłuższą wycieczkę rowerową w tym roku i jadę do Mierzyna, Lubieszyna. Zrobię sobie kilka kilometrów po niemieckiej stronie granicy, a następnie wrócę sobie przez nowe ścieżki rowerowe, przez Warnik i Karwowo. Taka pętla ma długość mniej więcej osiemdziesiąt kilometrów, więc całkiem sporo jak na pierwszy raz. Dosyć ładna pogoda się dzisiaj robi, dlatego chciałem ją wykorzystać. Jutro już ma padać deszcz podobno. Hałdy tu jak na Śląsku. Jest węgiel, proszę Państwa. Węgiel je we wiosce.
Przywieźli węgiel! Węgiel! Węgiel je we wiosce!
No dobra, to tutaj muszę sobie odbić w lewo i przejechać przez pasy. Przepraszam, przejść przez pasy. O, tutaj wymienili nawierzchnię. Bardzo fajnie, bo tutaj ciężko się jechało po tych dziurach. Tutaj ekrany dźwiękoszczelne zrobili. No, powiem wam, że bardzo fajnie. Przejazd tędy jest bardzo płynny. O, tutaj też bardzo fajnie zrobili nową ścieżkę rowerową. No, coraz lepiej to wygląda. No, jeszcze tutaj by mogli zrobić jakąś rowerówkę. Takie ruchliwe miejsce i ciężko się jeździ.
Jest i on. Najgorszy podjazd. No to taki sprawdzian kondycji po zimie, która jak widać jest kiepska, bo jadę sobie pięć kilometrów na godzinę, więc równie dobrze mógłbym przejść się z tym rowerem. A po mojej prawej stronie wizytówka polskiego budownictwa, czyli Wielka Płyta. Wspaniały egzemplarz. A za nim drugi nieśmiało się wyłania. Pięknie tutaj jest, pięknie. Jestem właśnie na ulicy Taczaka. Jest to taka długa ulica w Szczecinie, która słynie z tego, że po prawej stronie znajdują się działki, czyli tak zwany Rodos. Rodzinne ogródki działkowe otoczone siatką. A ja powoli zbliżam się do Mierzyna. Na liczniku szesnaście kilometrów. I wjechałem właśnie do Mierzyna. Chyba pierwszy raz jestem tutaj z kamerką. To jest jedna z główniejszych ulic tutaj w Mierzynie. Tak to wygląda. Pierwszy checkpoint zaliczony. Jadę prosto do Lubieszyna, ale taką trochę okrężną drogą, żeby nie jechać ruchliwą ulicą. A tutaj w Mierzynie tak sobie przypomniałem, że tutaj pracowałem. Miałem półroczny epizod pracowniczy, więc świadczyłem swoje skromne usługi pracownicze w tej jakże pięknej gminie. A na liczniku dziewiętnaście kilometrów. Na wprost jest miejscowość Stobno, a ja skręcam tutaj w prawo.
Jakieś siedemset metrów tą drogą i potem odbicie znowu w lewo. No witam, w końcu mnie widać. Na pewno się stęskniliście. No i co, wyjechałem już na taki szuterek tutaj, jak widać. I jadę do Lubieszyna jeszcze jakieś parę kilometrów. I potem na Niemcy.
Für Deutschland.
I z czystym sumieniem będę mógł powiedzieć, że zrobiłem Niemcy na strzała. I taki też będzie tytuł tego odcinka.
Für Deutschland.
Tędy też jeszcze nigdy nie jechałem. Albo po prostu tego nie pamiętam. Ale na dziewięćdziesiąt dziewięć procent pierwszy raz tędy jadę, więc nie wiem, czego się spodziewać. Jeszcze jakieś dwa kilometry do Lubieszyna mi zostały. A jestem w Dołujach. Tutaj się jedzie fajnie, bo już z górki. No to zaraz będzie pod górkę. Standardowo. A tutaj jest jeszcze Wąwelnica i dosłownie za czterysta metrów mam skręcić w lewo. Kolejny postój, tym razem na herbatę z cytryną i miodem. I jestem w Lubieszynie. No i już wyjeżdżam właśnie z Polski. Widać już słupek niemiecki, słupek polski. I takim oto sposobem jestem in Deutschland. A tutaj dopiero jakieś kontrole. Jakby co, dowód mam. Kolejny mój checkpoint to, to wioska Leben. I kojarzę, że dwa lata temu przez tą wioskę przejeżdżałem. Tam jest takie, takie jeziorko albo staw wędkarski. Dobra, więc tam mam dziesięć kilometrów. Kilka kilometrów zrobię na terenie Niemiec. No i wrócę do Polski. Tak więc Niemcy na strzała, proszę Państwa.
Für Deutschland.
Właśnie pyknęło mi trzydzieści kilometrów.
Do pokonania mam jeszcze właśnie niecałe pięćdziesiąt, więc tutaj wyjdzie prawie osiemdziesiąt kilometrów. A jest godzina dwunasta czterdzieści pięć i troszkę zaczęła mi się pogoda tutaj psuć. Jest trochę chłodniej i wiatr wieje mi prosto w twarz. Więc to mnie trochę spowalnia niestety. Schwenes, proszę Państwa. Nic tu się nie dzieje. Poza tym, że śmierdzi gnojówką. Do Leben zostały mi trzy kilometry tylko. A jak dojadę do Leben, to będę z powrotem wracać do Polski i kierować się na Warnik. Tam jest podobno jakaś nowa ścieżka rowerowa. Kolejny łyk herbaty na niemieckiej ziemi. Tej ziemi. To jest to. Jeszcze mam jakiś żel energetyczny i myślę, że go sobie zaraz zjem, bo no ciężko mi się jedzie. Ciężko. Forma jest słabiutka. A tu jeszcze czterdzieści kilometrów muszę zrobić. Więc jeszcze nawet nie jestem w połowie. Masakra. Hello? Ła. Ciężko jak cholera. Nogi to ja mam z waty po tej zimie. Trzeba wyrobić mięśnie w nogach, bo wstyd. Miejscowość Leben. Nic tu się nie zmieniło. Ostatni checkpoint w Niemczech. Teraz już będę odbijać z powrotem do Polski. No to jeszcze zajadę na chwilę sobie wziąć łyka herbatki.
O. No więc dotarłem tutaj po dwóch latach. Tak niespodziewanie, bo nie planowałem tu jechać. No ale wyszło jak wyszło. Tak to wygląda. Tu jest mój bicykl. Tutaj takie dwie wiatki. No i jeziorko. No i takiego żela sobie kupiłem na aktywność biegową i rowerową. Mam nadzieję, że doda trochę kopa. Smak truskawkowy. Uff, ale mam powera teraz. Ale ten żel energetyczny podziałał. Ło, ale mam kopa teraz. Yeah! I odbicie na Kyritz. Na rowerówkę Kyritzerweg. O, trabancik. Hehe. Trzeba teraz troszkę przycisnąć, wykorzystać to, że żel energetyczny działa. I cyk tutaj w prawo na taką leśną dróżkę, ale utwardzoną. Droga utwardzona się skończyła. Zaczęło się robić trochę bardziej grząsko, bo tutaj trochę piasku, trochę takiej ziemi spulchnionej. trzydzieści pięć kilometrów mi zostało do domu. Szmat drogi jeszcze. A oto kompromitujący dowód, że nie mam siły jeździć na rowerze. Tutaj jedzie się już rewelacyjnie. Bardzo taka zbita ta ziemia tutaj. Prawie taka jak na kaszubskiej marszrucie, z tego co pamiętam. Śmiga się po tym jak po asfalcie. A do Warnika mam jakieś sześć kilometrów jeszcze, więc granica będzie za jakieś cztery pięć kilometrów może. Piękna ta leśna ścieżka tutaj. Tak właśnie wyobrażam sobie wszystkie leśne ścieżki. Jeżeli tak by wyglądały wszystkie ścieżki leśne, to ja bym tylko po lasach jeździł. Serio. O, i znowu asfalcik. To jest cieszące.
Niestety skurcz mnie zaczyna łapać w prawym udzie, ale to jest wszystko oznaka tego, że mięśnie są całkowicie niewyrobione. Ale to w sumie dobrze, bo trochę poboli, trochę poboli i przejdzie, a mięśnie się wzmocnią. Okazuje się, że jeszcze będzie przede mną jedna malutka wioseczka w Niemczech, leżąca tuż przy granicy z Polską, o nazwie Ladentin. To brzmi trochę jak nazwa jakiegoś leku. O fuj, ale tu śmierdzi, ja pierdzielę. Jedzie tu masakrycznie. Jakieś chyba rozkładające się zwierzęta czy coś takiego. Le. Rozłączam się, bo aż mi oczy łzawią i nie mogę gadać. Ladentin w gminie Grambow. Tu są jakieś kurcze obory, oborniki, silosy, wszystko co się da. Oczyszczalnia chyba jakaś, więc to pewnie stąd tak śmierdzi. Wybiła czternasta, a ja dalej na Deutschlandach, drodzy Państwo.
Für Deutschland.
Myślę, że jeszcze pięć minut i będę już w Polsce. Ktoś sobie hoduje strusie tutaj. No nieźle, nieźle. To są bodajże strusie Nandu. Więcej ich tu jest. Aż cztery sztuki widzę.
Buzię widzę w tym tęczu.
A tam jeszcze z tyłu piąty chodzi i jeszcze szósty, taki biały. Nie wiem, czy go widać, ale jest tam przy drzewku. Swoją drogą tak się zastanawiam, po co komu strusie? Na, na jajka? Na mięso? Na pióra? Nie wiem. Wjeżdżam właśnie do Polski z powrotem. No. Nie ma to jak u siebie. Tak się robi Niemcy na strzała. O proszę, nawet autobusy tutaj jeżdżą. A to zaskoczenie. dwieście czterdzieści cztery maczka. Nie mam pojęcia, co to jest. No i co mam wam tutaj więcej pokazać? Tak wygląda Warnik. I tutaj już jest skręt w prawo, czyli nawrotka.
Tutaj na wprost przede mną rozpoczyna się kilkukilometrowy odcinek ścieżki rowerowej. I on, z tego co kojarzę, powstał niedawno. Więc tutaj chciałem się właśnie przejechać. Do Karwowa dwa kilometry. Piękny krajobraz na horyzoncie. Widać też komin w Podjuchach i zakonnicę. Ty, serio, zakonnicę. Kurde, ale jajo.
Nobis post hoc exilium.
Niech będzie pochwalony. Tak wygląda Karwowo. I tutaj na wprost mnie, obok tego żółtego domu, są ruiny jakiegoś kościoła. No, tutaj taka dosyć sporej wysokości wieżyczka się zachowała. I tak to wygląda okiem kamery GoPro. Jakiś pies na horyzoncie. Agresor mu się włączył. Kolejna ścieżka rowerowa się tutaj zaczyna. Bodajże do Kołbaskowa to leci, ale nie jestem pewien. Chyba tak. Gmina Kołbaskowo. osiem i pół kilometra mam do Kołbaskowa. Kurczę, to jest całkiem spory kawałek. Ścieżka jest tutaj fajna. Pojawiają się tutaj pierwsze domki i to już jest Przecław. Muszę jakoś przejechać właśnie przez Przecław i potem do centrum Szczecina i z centrum Szczecina jakieś dziesięć dwanaście kilometrów do domu. I na tym zakończę dzisiejszą wycieczkę, a i tak uważam, że trochę przegiąłem dzisiaj.
pięćdziesiąt osiem kilometrów trasy za mną i pozostało mi osiemnaście kilometrów. Uff, niestety złapały mnie bardzo bolesne skurcze w prawej nodze w okolicach uda, ale tak w dwóch, trzech punktach takie dziwne uczucie, więc wolę trochę podejść. No, ostatnie kilkanaście minut drogi do domu. Dzięki za oglądanie i do następnego razu.